Witam na moim kanale. Dzisiaj dziewicze pierwsze rozpalenie w moim kotle. Daję jak nie wiem co. Dzisiaj tylko suszenie szamotu, aby podsuszyć szamot troszkę w środku i na zewnątrz, i w komorze załadowczej, i w komorze. Jak otworzę drzwiczki, to się trochę dymi. Także dzisiaj będziemy suszyć wewnątrz komory szamot, troszkę rozpalimy stopniowo. No i komorę dopalającą. Wentylator chodzi. Nadmuch jest delikatny, regulacja powietrza. Do dołu dopiero rozpaliłem. Tu mam szybkę. Tu mam pozamykane wloty. Tu popielnik jeden, popielnik drugi. Tu czyszczenie komory dopalającej. Tu jest szybka żaroodporna do kanału, a tu jest do komory dopalającej. Niech się trochę rozgrzeje. Jeszcze zakręcimy mu trochę. Także pierwsze rozpalenie w tym kotle. Tu na razie wszystko podłączone. Piec jeszcze nie zalane są. Nie zalane są jeszcze wodą. A tutaj później będę jeszcze rozdzielacz robił. Krótko i zwięźle.